Przez kontakt z duszami, które rozważają owe godziny mojej męki, czuję, jak są mi wyciągane gwoździe, łamane ciernie, gojone rany i zmywane oplucia. Czuję, jak zło, które czynią mi inni, wymieniane jest na dobro. Dwadzieścia cztery godziny Męki Pańskiej według pism Sługi Bożej Luizy Piccarrety. Wstęp do rozważań. Kto napisał Zegar Męki Pańskiej? Sługa Boża Luiza Piccarreta, mała córeczka woli Bożej, jak nazywa ją sam Jezus. Należy podkreślić, że sporządzanie tych godzin Męki Pańskiej nie jest wynikiem genialnego pióra pisarza, ale jest owocem nieustannej kontemplacji i dzielenia męki Jezusa, co dusza ta czyniła na przestrzeni ponad trzydziestu lat, od kiedy złożyła siebie w ofierze wraz z Jezusem w wieku szesnastu lat, aż do czasu, kiedy przedstawiła je na piśmie mniej więcej w latach tysiąc dziewięćset trzynaście do tysiąc dziewięćset czternaście. Uczyniła to jedynie z posłuszeństwa swojemu spowiednikowi. Nie jest zatem powierzchowną literaturą mistyczną osoby, która pragnie opublikować swoje rzekome wizje czy objawienia nadprzyrodzone. Jest natomiast bolesnym świadectwem życia ukrzyżowanego z miłości, długich lat przykutych do łóżka, przeżytych przez Luizę na modlitwie, w ciszy, w cieniu i w posłuszeństwie. I tylko posłuszeństwo zdołało ją zmusić do pisania po ogromnej walce, którą musiała stoczyć z samą sobą. Zegar przybliża i przekazuje nam mękę Jezusa, Jego cierpienie oraz Jego miłość, a wraz z Jezusem, nierozłącznie z Nim zjednoczona jest Jego i nasza ukochana Mama Bolesna. A wszystko to przybywa do nas za sprawą życia Luizy złożonego w ofierze.
Kim jest Luiza Piccarreta, mała córeczka woli Bożej? Sługa Boża Luiza Piccarreta, nazywana przez Jezusa małą córeczką woli Bożej, urodziła się w Corato we Włoszech dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku i tam zmarła czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, oddając się Jezusowi jako dusza ofiarna w wieku szesnastu lat. Przeżyła około sześćdziesięciu pięciu lat na łożu cierpienia, dzieląc z Nim Jego życie i Jego mękę. Pomimo niskiego wykształcenia, w imię posłuszeństwa swoim spowiednikom napisała trzydzieści sześć grubych zeszytów, czyli tomów swojego pamiętnika autobiograficznego, które są wspaniałym objawieniem oraz obwieszczeniem Królestwa Woli Bożej pośród stworzeń. Przywołanie stworzenia do porządku na swoje miejsce i do celu, do jakiego zostało stworzone przez Boga. Jest to królestwo zapowiedziane przez naszego Pana w Ewangelii. Królestwo, które Kościół Święty nieustannie wzywa w modlitwie Ojcze Nasz, ażeby wola Boża stała się życiem stworzenia, a stworzenie działało w niej na sposób boski. Z listu Luizy do ojca Annibala Marii di Francia. Przewielebny Ojcze, nareszcie przekładam Ojcu spisane godziny męki pańskiej. Wszystko dla chwały naszego Pana. Załączam też stronę, która zawiera owoce, zasługi i obietnice Jezusa dla każdego, kto będzie rozważał owe godziny męki. Sądzę, że jeśli ten, kto będzie je rozważał, jest grzesznikiem, nawróci się. Jeśli jest niedoskonały, osiągnie doskonałość. Jeśli jest święty, stanie się bardziej świętym. Jeśli ulega pokusom, odniesie zwycięstwo. Jeśli jest cierpiący, znajdzie w tych godzinach siłę, lekarstwo i pocieszenie. A jeśli jego dusza jest słaba i nędzna, znajdzie pokarm duchowy i zwierciadło, w którym nieustannie będzie mógł się przeglądać, aby się upiększyć i upodobnić do Jezusa, naszego wzoru.
Zadowolenie, jakie błogosławiony Jezus odczuwa, gdy rozważamy owe godziny, jest tak duże, że chciałby, aby przynajmniej jeden egzemplarz tych medytacji do praktykowania znajdował się w każdym mieście lub miasteczku. Ponieważ gdy je rozważamy, dzieje się tak, jakby Jezus słyszał w tych zadośćuczynieniach odtwarzany swój własny głos i swoje własne modlitwy, które wznosił do Ojca podczas dwudziestu czterech godzin swojej bolesnej męki. I jeśli byłoby to praktykowane przez przynajmniej kilka dusz w każdym mieście lub miasteczku, to wydaje mi się, że Jezus daje mi do zrozumienia, iż sprawiedliwość Boża zostałaby częściowo złagodzona, a jej bicze byłyby częściowo powstrzymane i jak gdyby osłabione w tych smutnych czasach udręki i przelewu krwi. Niech wielebny Ojciec wystosuje apel do wszystkich. Niech tym sposobem dopełni dzieła, które mój uwielbiony Jezus dał mi do zrobienia. Chcę również powiedzieć Ojcu, że celem owych godzin męki pańskiej nie jest tylko odtworzenie historii męki, ponieważ jest wiele książek, które traktują o tym nabożnym temacie i nie byłoby potrzeby pisania jeszcze jednej. Ale celem owych godzin jest zadośćuczynienie, czyli dusza jednoczy, proszę zauważyć, rozmaite momenty męki naszego Pana z wieloma różnymi przewinieniami i wspólnie z Jezusem daje godne zadośćuczynienie i zwraca Mu niemal wszystkiego, co każde stworzenie jest Mu winne. Stąd też różne sposoby składania zadośćuczynień w owych godzinach. To oznacza, że w niektórych fragmentach dusza błogosławi, w innych współczuje, w innych wychwala i jeszcze innych niesie pociechę cierpiącemu Jezusowi, a w innych wynagradza, błaga, modli się i uprasza.
Ze wstępu do zegara bolesnej męki pańskiej napisanego przez świętego Annibala Marię di Francia, spowiednika Luizy. Zadośćuczynienia owego zegara męki pańskiej są wczuwaniem się w zadośćuczynienia, które składał sam Pan Jezus Chrystus. Są zagłębieniem się w odczucia Najświętszego Serca Jezusa i w Jego boskie cierpienia. Wraz z Jezusem, który cierpi, modli się, poświęca i składa zadośćuczynienie, dusza współczuje, modli się, poświęca i składa zadośćuczynienie. A za co dusza składa zadośćuczynienie? Tutaj zadośćuczynienia wzmagają się, pomnażają się w nieskończoność i dostosowują się do każdego rodzaju grzechu, który mógłby mieć związek z poszczególnymi cierpieniami naszego Pana. Można powiedzieć, że od pierwszego do ostatniego słowa dzieło to jest nieustannym i wielorakim zadośćuczynieniem za wszystkie grzechy i za każdy jego rodzaj, i nie tylko za grzechy ciężkie, lecz także za te lżejsze, i nie tylko za grzechy, które zostały popełnione przeciwko godnej uwielbienia osobie Jezusa Chrystusa, który był w rękach swoich wrogów, lecz także za wszystkie grzechy przeszłe, teraźniejsze i przyszłe w osobie każdego grzesznika, zarówno straconego, jak i wybranego. Współczująca dusza zanurza się niemal w każdą mękę naszego Pana i łącząc się z bezgranicznym zamiarem zadośćuczynienia cierpiącego Boga człowieka, składa Jemu, Ojcu i Bożej Sprawiedliwości niekończące się zadośćuczynienie za wszystkich i za wszystko. Fragmenty zaczerpnięte z tomów autobiograficznego dziennika Luizy. Pisałam godziny męki pańskiej i tak sobie rozmyślałam.
Ile poświęceń wymaga pisanie tych błogosławionych godzin męki, zwłaszcza przedstawione na piśmie niektórych wewnętrznych przeżyć, które zaszły tylko pomiędzy mną i Jezusem. Jaką On mi da za to rekompensatę? A Jezus, pozwalając mi usłyszeć swój łagodny i słodki głos, powiedział do mnie: Córko moja, w nagrodę za to, że napisałaś godziny męki, za każde słowo, które napisałaś, dam ci pocałunek i duszę. A ja, miłości moja, to dla mnie. A co dasz tym, którzy będą je rozważać? Jeśli będą je rozważać wspólnie ze mną i za pomocą mojej własnej woli, im również dam duszę za każde słowo, które przeczytają, ponieważ większy lub mniejszy efekt tych godzin męki wynika z większej lub mniejszej jedności, jaką ze mną tworzą. Jeśli stworzenie rozważa je za pośrednictwem mojej woli, to ukrywa się w mojej woli. A kiedy działa moja wola, mogę czynić wszelkie dobro, jakiego zapragnę, nawet za pomocą jednego tylko słowa. I będę to czynił za każdym razem, gdy będziecie je rozważać. Innym razem skarżyłam się Jezusowi, że po tak wielu poświęceniach przy pisaniu tych godzin męki pańskiej rozważało je tylko kilka dusz. A On powiedział: Córko moja, nie narzekaj. Nawet gdyby była tylko jedna, powinnaś być zadowolona. Czyż nie zniósłbym całej swojej męki, nawet gdyby tylko jedna dusza miała być zbawiona? Tak samo i ty. Dobro nigdy nie może być pomijane z powodu tego, że tylko kilku z niego korzysta. Całe zło jest po stronie tego, kto z niego nie korzysta. I tak jak moja męka sprawiła, iż moje człowieczeństwo zdobyło zasługi, jak gdyby wszyscy zostali zbawieni, choć nie wszyscy są zbawieni, ponieważ moją wolą było zbawienie wszystkich, więc zdobyłem zasługi zgodnie z tym, czego chciałem, a nie zgodnie z tym, jakie korzyści wyciągnę z tego stworzenia. Tak też i ty otrzymasz rekompensatę w zależności od tego, jak twoja wola się utożsamia z moją w chęci czynienia dobra dla wszystkich. Całe zło jest po stronie tych, którzy mogąc, nie czynią tego.
Godziny te mają największą wartość spośród wszystkiego, ponieważ nie są niczym innym jak powtórzeniem tego, co ja czyniłem w trakcie swojego śmiertelnego życia i tego, co nadal czynię w Najświętszym Sakramencie. Gdy słyszę te godziny mojej męki, słyszę swój własny głos i swoje własne modlitwy. Widzę w tej duszy swoją wolę, której pragnieniem jest dobro wszystkich i zadośćuczynienie za wszystkich. I czuję się porwany, aby w niej zamieszkać i czynić w niej to, co ona sama czyni. Och, jak bardzo bym chciał, żeby w każdej miejscowości choć jedna osoba rozważała te godziny mojej męki. Słyszałbym siebie samego w każdej miejscowości, a moja sprawiedliwość, ogromnie oburzona w tych czasach, zostałaby częściowo złagodzona. Rozważałam godziny męki pańskiej, a Jezus cały zadowolony powiedział do mnie: Córko moja, gdybyś wiedziała, jaką ogromną radość sprawia mi, gdy widzę cię, powtarzającą i jeszcze raz powtarzającą godziny mojej męki, to byłabyś szczęśliwa. Prawdą jest, że moi święci rozważali moją mękę i rozumieli, jak bardzo cierpiałem. Rozpływali się we łzach współczucia i to tak bardzo, że czuli się wyniszczeni z miłości do mojego bólu, ale nie czynili tego w taki ciągły i powtarzający się sposób i w takim porządku. Dlatego mogę powiedzieć, że jesteś pierwszą, która dostarcza mi tak wielkiej i wyjątkowej przyjemności. Godzina po godzinie rozważasz szczegółowo moje życie i to, co przecierpiałem. Czuję się tak bardzo przyciągnięty tym, co czynisz, że godzina po godzinie daję ci pokarm i sam spożywam ten pokarm razem z tobą i czynię razem z tobą to, co ty czynisz. Niemniej jednak wiedz, że odwdzięczę ci się za to szczodrze nowym światłem i nowymi łaskami. Nawet po twojej śmierci, za każdym razem, gdy dusze na ziemi będą rozważać te godziny mojej męki, ja w niebie będę cię okrywać nowym światłem i nową chwałą.
Gdy jak zawsze rozważałam dalej godziny męki pańskiej, mój uwielbiony Jezus powiedział do mnie: Córko moja, świat jest w procesie nieustannego odnawiania mojej męki. A ponieważ moja nieskończoność ogarnia wszystko, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz stworzeń, więc w kontakcie z nimi jestem zmuszony przyjąć gwoździe, ciernie, chłosty, wzgardę, oplucie i wszystko, co przecierpiałem w czasie męki, a nawet jeszcze więcej. Przez kontakt z duszami, które rozważają owe godziny mojej męki, czuję, jak są mi wyciągane gwoździe, łamane ciernie, gojone rany i zmywane oplucia. Czuję, jak zło, które czynią mi inni, wymieniane jest na dobro. I czując, że kontakt z nimi nie czyni mi zła, lecz dobro, coraz bardziej się na nich wspieram. Ponadto błogosławiony Jezus, wracając do rozmowy o tych godzinach męki, powiedział: Córko moja, wiedz, że gdy dusza rozważa te godziny, bierze moje myśli i czyni je swoimi, bierze moje najbardziej intymne włókna i czyni je swoimi. I wznosząc się pomiędzy niebem a ziemią, sprawuje mój własny urząd i jako współodkupicielka mówi razem ze mną: Oto ja, poślij mnie. Chcę Ci zadość uczynić za wszystkich, odpowiedzieć za wszystkich i wyprosić dobro dla wszystkich. W jaki sposób można rozważać owe godziny męki? Jedną z metod jest rozważanie jednej godziny dziennie samemu lub z rodziną, lub z innymi osobami. W ten sposób w ciągu dwudziestu czterech dni rozważane są w komplecie dwadzieścia cztery godziny. Dobry zegar nigdy się nie zatrzymuje. Życie także się nie zatrzymuje. Inną metodą jest utworzenie grup składających się z czterech, ośmiu, dwunastu lub nawet dwudziestu czterech osób, również i rodzin. Każda z tych osób rzetelnie się zobowiązuje do rozważania jednej z godzin, tej, którą jej powierzono, przez pewien czas aż do zmiany godzin. Dobry zegar wskazuje wszystkie godziny, żadnej nie pomija.
Trzecim sposobem jest rozważanie co najmniej jednej godziny dziennie, tej, która wypada w danej chwili dnia. W każdym razie byłoby pożądane, aby dojść do takiej znajomości godzin męki pańskiej i przyswoić je w takim stopniu, żeby można było śledzić myślami ich zawartość przez cały dzień. Rozważać godzinę męki pańskiej oznacza czytać ją dokładnie, zagłębiać ją, kontemplować i czynić modlitwą i własnym życiem. Tak, ponieważ nie jest to powierzchowne rozważanie męki, którą każdy czyni jak może, tak jak na przykład rozważa się tajemnice bolesne Różańca Świętego, ale jest to konkretny i specyficzny sposób zainspirowany miłością Jezusa, aby przede wszystkim utożsamić się z wolą Bożą oraz stale i nieprzerwanie przeżywać wewnętrzne życie Jezusa i wszystko, co uczynił w czasie swojej męki. Każda godzina zajmuje niewiele czasu. Niektóre godziny są dłuższe, a inne krótsze. Spokojnie i uważne czytanie zajmuje przeciętnie mniej niż pół godziny. Niektóre mogą być dłuższe. Godziny, które są trudne do zrobienia we wskazanym czasie, jak na ogół godziny nocne, mogą być przeniesione i rozważane w innym czasie. Jednak ważne jest, aby podjęte zobowiązanie było codziennie dotrzymywane. Kiedy dana osoba zobowiązuje się przez jakiś czas rozważać pewną godzinę, nie powinna się przejmować, myśląc, ależ wciąż ta sama godzina. Ponieważ jeśli ją rozważa uważnie i z należytą miłością, nigdy nie będzie ona taka sama. Następnie należy ćwiczyć się w stałym jej rozważaniu i nie brać pod uwagę nic innego, jak tylko to, aby dotrzymywać towarzystwa naszemu Panu. Po pewnym czasie, gdy widzimy, że zegar działa, możemy przejść do rozważania kolejnych godzin. W ten sposób widać wyraźnie, że nie jest to coś do przeczytania i na tym koniec. Ani nie jest to kolejne pobożne ćwiczenie czy religijna praktyka.
Ale jest to wychowanie do życia, do wewnętrznego życia, które przeżył Jezus. I tak nadejdzie taki moment, kiedy te zadośćuczynienia i czyny wewnętrzne Jezusa wypełnią nasz umysł i serce, nie tylko podczas tego czytania, lecz także podczas wykonywania innych czynności lub w kontakcie z innymi ludźmi przez całą godzinę i przez cały dzień. Poczujemy wówczas raz za razem, że Jezus żyje w nas. Godziny Męki Pańskiej są modlitwą Luizy. Tak więc napisała je, używając podmiotu w liczbie pojedynczej rodzaju żeńskiego. Dlatego też, nawet jeśli są to modlitwy przeznaczone dla wszystkich, musimy wziąć pod uwagę, że wiele wyrażeń i sposobów obcowania z Jezusem są charakterystyczne dla Luizy, czyli dla tej, która jest oblubienicą, jak również dla jej osobowości. Co więcej, słowa Jezusa nie są dosłownie przez Niego wypowiedziane, w przeciwieństwie do dziennika, ale zostały wypielęgnowane przez Luizę w głębi jej duszy.